Dave Hunt. Plan Archontów. Wysyłamy to poselstwo w kosmos. To prezent od maleńkiego, odległego świata. Mamy nadzieję, że pewnego dnia, rozwiązawszy stojące przed nami problemy, dołączymy do społeczności galaktycznych cywilizacji. Jimmy Carter, prezydent Stanów Zjednoczonych, 16 czerwca 1977 roku. Posłanie z sondy kosmicznej Voyager. Jestem przekonany, że wyższe istoty z innych przestrzeni i innych czasów zapoczątkowały nowy dialog z ludzkością. Nie wiem, jak wyglądają, jak żyją, ani jakie są ich cele względem ludzkości, ale żywię głęboką wiarę w ich mądrość i życzliwe intencje ku człowiekowi i istotom na Ziemi. Andrija Puharich, ekspert w dziedzinie medycyny, właściciel ponad 50 patentów. Za 10 lat idea funkcjonowania psychokinetycznego będzie powszechnie akceptowana. Obala ona dotychczasową koncepcję istoty człowieka. Istnieje coś o znaczeniu bardziej podstawowym niż materiał, z którego jesteśmy uczynieni. Możemy psychicznie sterować materią, która jest dookoła nas, poza naszym ciałem, a także wewnętrznie sterować funkcjonowaniem naszego ciała poprzez sposób naszego myślenia. Były kosmonauta Edgar D. Mitchell. Przemówienie do członków Kongresu Stanów Zjednoczonych w 1980 roku. Jeśli wierzymy w telepatię, wierzymy w proces, który umożliwia interwencję w czyjąś osobowość na odległość. Nie jest w żadnym razie prawdopodobne, że jedynie duchy poczytalne i inteligentne mogą taki wpływ wywierać. Nie ma powodu, dla którego i inni nie mogliby tego robić. James Hyslop, profesor logiki i etyki na Uniwersytecie Columbia. Miałem ogromne problemy z panowaniem nad myślami. Był we mnie jakiś demon. Carl Gustav Jung, psychiatra. Akcja tej książki rozgrywa się w bardzo niedalekiej przyszłości. Jest to wprawdzie fikcja, jednak ani o charakterze fantazji, ani alegorii. Być może należy ją określić jako rzut oka w przyszłość. Nie znaczy to, że na następnych stronach znajdzie czytelnik dokładne przepowiednie. Niemniej jednak wydarzenia, uderzająco podobne do opisanych na kartach tej książki, będą prawdopodobnie wkrótce miały miejsce. Wydarzenia, którym żadna ludzka siła nie może zapobiec, nawet gdyby o nich wcześniej wiedziała.
Nie potrafimy oczywiście ściśle określić, kiedy podobny scenariusz stanie się prawdziwą historią. Kontakt. Dochodzisz do Omega, spokojnie. Nie powstrzymuj. Przechodzimy głębiej, głębiej. Kenowi Inmanowi, pogrążonemu w samodzielnie wywołanym transie i przymocowanemu pasami do tajemniczego urządzenia, które sam wymyślił, zdawało się, że metaliczny głos ma źródło gdzieś w jego własnej głowie. Przeniesiony elektronicznie z fal mózgowych Kena do wzmacniacza głos, jakby robota zdawał się przybywać z odległych miejsc przestrzeni i czasu. Przeraźliwy dźwięk odbijał się od ścian laboratorium, płynąc z głośnika znajdującego się akurat nad drugą, obecną w pomieszczeniu postacią, odzianą w biały fartuch i pochyloną w napięciu nad wielką tablicą kontrolną elektronicznego sprzętu. Pod przerzedzonymi siwymi włosami na szerokim, wysokim czole pojawiły się kropelki potu, a sowi wzrok zza okularów w metalowych oprawkach zdradzał wzrastające nerwowe podniecenie. 18 lat wcześniej, jeszcze jako nastolatek, Ken Inman otrzymał dyplom z wyróżnieniem Uniwersytetu Stanford. Geniusz matematyczny w dzieciństwie posiadał w wieku 19 lat podwójny doktorat w Stanford z inżynierii elektrycznej i informatyki. Był to wyczyn bezprecedensowy i właściwie nie do powtórzenia. Ken prowadził własną, odnoszącą wielkie sukcesy firmę, wypuszczającą programy komputerowe, a jednocześnie angażował się w penetrację dziedziny parapsychologii. Ta ostatnia decyzja głęboko rozczarowała kilka osób spośród jego byłych profesorów, ale Kenowi wcale nie przyszła ona łatwo. Bardzo sugestywnie przekonywał krytyków, że parapsychologia oferuje ludzkości więcej potencjalnych korzyści niż jakakolwiek inna dziedzina wiedzy. Jednak nigdy nie zdradził choćby słowem swojej tajemnicy badań, które najpierw go zaintrygowały, a później stały się obsesją. Poszukiwał medialnego kontaktu z bezcielesnymi inteligencjami z wysokiego poziomu ewolucji. Po 5 latach intensywnej, samotnej pracy nad tą ideą Inman zapoznał z nią bliskiego przyjaciela, błyskotliwego i rzutkiego profesora psychologii ze Stanford, Franka Laytona. Razem eksperymentowali właściwie bez wytchnienia, poszukując czegoś, czego kaliber, jak obaj byli przekonani, jest większy niż bomba atomowa. Prawo ciężkości i teoria względności razem wzięte. I oto teraz nareszcie udało się nawiązać kontakt.
Jesteśmy dziewięcioma. Zaufaj nam. Otrzymaliśmy wasze przesłanie przez Voyagera. Przychodzimy, by pomóc. Kosmiczny głos działał kojąco, hipnotycznie. Inman odczuł dziwne podniecenie. Pomimo że znajdował się w drobiazgowo kontrolowanym, zmienionym stanie świadomości. Przesłanie z Voyagera? Nie do wiary. Więc oni jednak są. Myśli pędziły jak szalone. Czuł, że wciąga go wir jakiejś magnetycznej świadomości, której istnienia nigdy przedtem nie podejrzewał. Dysząc ciężko i z całej siły starając się zapanować nad drżeniem palców, Frank Layton rzucał krótkie badawcze spojrzenia na pogrążoną w głębokim transie postać. Masywne krzesło z oparciem, do którego Ken był przymocowany, znajdowało się w całości pod piramidą z grubego plexiglasu, niemal sięgającą wysokiego sufitu laboratorium. Plątanina kabli wiodła od dopasowanego do głowy Kena plastikowego kasku i od wielu innych miejsc na jego ciele do imponującego zestawu elektronicznych czarów marów u jego boku. Stamtąd dwa wielkie przewody komputerowe wychodziły na zewnątrz, do urządzeń kontrolnych. Cała aparatura mieściła się na metalowej platformie w kształcie pentagramu. Wyrzutnia rakietowa w przestrzeń wewnętrzną, jak Ken i Frank pieszczotliwie nazywali swoje tajne laboratorium, mieściła się około 10 minut jazdy od Uniwersytetu Stanford. Wchodzisz w prędkość ponadświetlną, rozluźnij się. Ten głos zdawał się zaciskać lodowate palce paniki na gardle i piersiach Laytona. To jest to! Nagroda za lata charówy. Ken leżał bez ruchu, twarz przypominała w tej chwili maskę pośmiertną. Urządzenia kontrolne wskazywały, że stan transu już dawno przekroczył to, co udawało się do tej pory osiągać. Tętno spadło do 35 uderzeń na minutę, a ciśnienie do poziomu 90/40. Przez chwilę Layton zmagał się sam ze sobą, klnąc na paranoję zachowania tajemnicy, która żadnego lekarza nie dopuściła do udziału w niebezpiecznych sesjach. Obserwowaliśmy wasz postęp. Przybyliśmy, aby pomóc, podjąć kolejny krok. Między nami jest bariera. Otwórz się. Nie masz się czego obawiać.
Mimo przekonującej perswazji i hipnotyzującego rytmu tego głosu, w metaliczne brzmienie wkradło się coś niepokojącego. Layton poczuł, że jeżą mu się włosy na karku. Spokojnie. Weź się w garść, to głośnik i ta elektronika dają takie brzmienie. Trzymaj się, Ken. Jego wzrok biegł od Kena do strzałek i grafów i z powrotem. Doktor przyjechał wilgotną dłonią po czole. Aby wejść w punkt omega, gdzie inteligencja ludzka styka się z nieskończonym, trzeba porzucić barierę wokół jaźni. Porzuć barierę. Rozkazujący ton z głośnika nie pozwalał na sprzeciw. Layton z konsternacją zauważył, że Ken próbuje powrócić do normalnego stanu świadomości, w konwulsjach zmagając się z przytrzymującymi go pasami. Z zesztywniałych warg wydobył się niemy jęk, a ciśnienie krwi i tętno gwałtownie skoczyły w górę. Layton obserwował bezradnie, jak monitory wskazują wychodzenie z głębokiego transu. Porzuć barierę! Głos nie z tej ziemi utracił już poprzedni kuszący walor, stał się surowy i władczy. Nie! Krzyk, który wyrwał się z krtani Kena, przypominał bardziej zwierzęcy ryk niż ludzki głos. Ken rozpaczliwie walczył z pasami jak tonący człowiek, który próbuje chwycić choć haust powietrza. Musisz się otworzyć, porzuć barierę, barierę! Głos brzmiał coraz głośniej natarczywie, ale docierał już tylko urywanymi sylabami. Jakby mówiącemu coraz trudniej było utrzymać połączenie. Nie! Powietrze przeszył przeraźliwy wrzask. Nie! Bank strzałek na monitorach kręcił się jak szalony przez kilka sekund. Potem powoli wspiął się do stanu normalnego, potem jeszcze dalej. Layton zaklął pod nosem. Wcisnął jakiś guzik i piramida z pleksiglasu zaczęła się płynnie przechylać na bok, odsłaniając Kena. Kontakt, o którym marzyli, na który tak ciężko pracowali i który w końcu osiągnęli, wymykał się z rąk. Oczy Kena otworzyły się szeroko, a głowa kręciła w prawo i w lewo. Jakby rozpaczliwie szukał wzrokiem czegoś czy kogoś. W każdej zmarszczce wykrzywionej twarzy widniała panika. Usiłował wyzwolić się z pasów, lecz na próżno. Ciśnienie i tętno skoczyły wysoko, ponad 200. W końcu zaczęły powoli opadać. Ken utkwił nareszcie wzrok w Laytonie, który przed odpięciem skórzanych pasów zręcznie usuwał z jego ciała elektroniczne czujniki.
Ken, czyś ty oszalał? Czemu przerwałeś? Przecież byłeś już w Omega, dlaczego? Przerwałem, tak. Choć nadal półprzytomny, Ken był jednak zaskoczony wyrzutem, jaki dosłyszał w głosie kolegi. Pokręcił głową na znak, że nie wie, o co chodzi. Co ty mówisz? Już tam doszliśmy, aż nagle zacząłeś z tym walczyć. Nie pamiętasz? Walczyć. Nie wiem, czułem się tak, jakby coś próbowało wejść mi do głowy. Potworne. Przeszedł go dreszcz. Ścisnął głowę obiema dłońmi, osłabiony i oszołomiony. Próbował sobie przypomnieć jakieś szczegóły makabrycznego koszmaru, który zdawał się wciąż trwać, tylko jakby poza jego zasięgiem. Layton niecierpliwym ruchem sięgnął do konsoli magnetofonu, wcisnął cofanie, potem szybki przesuw. Zniekształcone dźwięki dodawały jeszcze grozy napiętej atmosferze. W końcu Layton znalazł to, czego szukał. O, tutaj. Milowy krok w historii nauki. Słuchaj. Dochodzisz do Omega, spokojnie, nie powstrzymuj. Przechodzimy głębiej, głębiej. Na pierwszy dźwięk tego głosu ciało Kena zwinęło się konwulsyjnie, a ze skrzywionych ust dobył się jęk. Layton na moment wcisnął pauzę, potem włączył. Jesteśmy dziewięcioma, zaufaj nam. Otrzymaliśmy wasze przesłanie przez Voyagera. Przychodzimy, by pomóc. Wchodzisz w prędkość ponadświetlną, rozluźnij się. Obserwowaliśmy wasz postęp. Przybyliśmy, aby pomóc, podjąć kolejny krok. Między nami jest bariera, otwórz się. Nie masz się czego obawiać. Layton z uwagą przypatrywał się koledze, kiedy rozlegał się ów natarczywy głos. Ciało Kena trzęsło się, jakby wcale nad nim nie panował. Aby wejść w punkt Omega, gdzie inteligencja ludzka styka się z nieskończonym, trzeba porzucić barierę wokół jaźni. Porzuć barierę! Porzuć barierę! Głos zdawał się wypełniać całe pomieszczenie. Nie! Dźwięk własnego histerycznego krzyku eksplodował w głowie Kena. Ból szarpnął gwałtownie jego ciałem przytrzymywanym pasami. W przerażeniu Ken wyciągnął ramię, wyłączył magnetofon i jak szalony zaczął wyrywać się z krzesła. Czekaj, ja cię odepnę. Layton ze stanowczością położył dłoń na jego ramieniu i przytrzymał go w miejscu. Ken dygotał, jego wzrok przypominał wzrok zwierzęcia w potrzasku.
Coś znowu wchodziło mi do głowy. Odetchnął głęboko kilka razy, powoli wypuszczał powietrze, próbując się uspokoić. O chyda, potworne, Frank, ja nigdy nie myślałem, że to będzie coś takiego. Kto to jest tych dziewięciu? Dlaczego czułem niebezpieczeństwo, coś odrażającego? Layton odpinał go z niezachwianą konsekwencją, potrząsając głową w wyrazie jednoznacznej dezaprobaty. Nie pojmuję, coż ty wygadujesz. Po prostu nie mieści mi się w głowie. Strach i zagubienie w oczach Kena sprawiły, że Layton spuścił nieco z tonu. Wytrzymasz jeszcze trochę? Zapytał. Powinieneś dosłuchać do końca, póki świeże. Może sobie coś przypomnisz. Ken rozparł się na krześle i niechętnie skinął głową. No dobra, spróbuję jeszcze raz. Layton znów włączył magnetofon. Musisz się otworzyć, porzuć barierę, barierę! Głos to zanikał, to znów się pojawiał. Nie, nie! Ten krzyk zdawał się dochodzić z dna piekieł. Ken chwycił poręcze fotela i za wszelką cenę usiłował zachować przytomność umysłu, aż minęły makabryczne, lecz zamazane wizje. Layton wyłączył magnetofon. I tu zgubiliśmy trop. Pracowaliśmy na tę chwilę całe lata. Stracił resztki współczucia. Stawka była za wysoka. Dla Kena nie ma usprawiedliwienia. Layton już nawet nie starał się ukryć rozczarowania i złości. Spoglądał na Kena z nad okularów, ale nie tym chłodnym, klinicznym wzrokiem, obrzydliwie znajomym wszystkim studentom kursów psychologii w Stanford. Wymknął im się z rąk wielki łup. Layton wrzał bezsilną wściekłością. Dlaczego z tym walczyłeś? Dlaczego? Pytanie majaczyło w pokoju niczym jakaś namacalna istota. Już to mieliśmy, Ken. Mówiłem ci, to było jakby coś żywego i obrzydliwie obcego. Chciał mnie ogarnąć, zagarnąć, nie potrafię tego wyjaśnić. Głos mu się urywał. Layton nieubłaganie kręcił głową. Ken, powiedzieli, że otrzymali przesłanie z Voyagera i przybyli na pomoc. Czy ty sobie zdajesz sprawę z tego, co to może znaczyć? Jaką okazję straciliśmy? Więc to moja wina, tak? Naprawdę żałuję, ale ty chyba nie rozumiesz, co to było. Obserwowałem każde najmniejsze drgnienie wskazówek, upierał się Layton. I zapewniam cię, nie było żadnej oznaki jakiegokolwiek szkodliwego oddziaływania do momentu, aż zacząłeś się opierać. Wtedy dopiero wszystko się posypało. Ken zjeżył się.
Nie masz prawa mnie za to winić, Frank. Tobie się zdaje, że wrzeszczałem sobie od tak bez powodu. To do mnie kompletnie niepodobne, a jednak słyszałem to na własne uszy, ty zresztą też. Nic konkretnego mi nie mówisz, Ken, relacjonujesz tylko jakieś niejasne, subiektywne odczucia, które pojawiły się w twoim własnym, prywatnym umyśle. Nie jest to nic, co faktycznie miało miejsce. Głos Laytona nabrał klinicznego brzmienia, jak gdyby analizował stan pacjenta czy studenta. Obserwowałem monitory, nic tam nie było widać. Mało mnie obchodzą monitory, rozgniewał się Ken. Wchłaniało mnie coś obrzydliwie odrażającego, nie potrafię tego nawet opisać. Nie umiem tego wyjaśnić, ale to makabryczne. Doskonale. Słyszę, co mówisz, Ken, i usiłuję cię zrozumieć. Wiem, że uczucia mogą wydawać się czymś niemal realnym, ale ja się muszę dowiedzieć, co naprawdę miało miejsce. To nie może się już powtórzyć, nie dopuścimy do tego. Byłeś w punkcie omega, spełniły się sny i jak gdyby nigdy nic wycofałeś się. A tobie się zdaje, że ja się z tego cieszę? Już zapomniałeś, że to ja wszystko rozpocząłem i wprowadziłem ciebie? Zechciej mnie z łaski swojej zostawić w spokoju. No dobrze. Głos Laytona brzmiał poniekąd przepraszająco. Spróbujemy kiedy indziej, gdy będziesz gotowy, następnym razem pójdzie łatwiej. Następnym razem. <laughs> Nie wiem, może. Teraz nie chcę o tym myśleć. Błagalny wzrok i wykrzywiona twarz Kena wyrażały bezgraniczne przerażenie. Możesz to zrobić, mówił Layton kojącym tonem. Teraz znowu on zaczął ulegać panice. A jeśli Ken się wycofa? Wyśpisz się porządnie, przejdzie ci. Mieliśmy kupę szczęścia. Następnym razem pójdzie jak z płatka. Położył dłoń na ramieniu Kena, a ten natychmiast ją zepchnął. A może tak zechciałbyś następnym razem zamienić się ze mną miejscami? Z największą przyjemnością, tylko że to nie miałoby sensu, odparł Layton z żarliwością w głosie. Ty się do tego przygotowywałeś od lat. Psychodelika, joga, zen. A ile czasu ja bym musiał na to strawić? Daj spokój, Ken, nie podejrzewałem, że tak łatwo się zniechęcisz. Zostaw mnie w spokoju z łaski swojej. Spróbuję oczywiście jeszcze raz, tylko muszę mieć trochę czasu. Ken podniósł się energicznie. Jego wysoka, wysportowana sylwetka wyrastała ponad postać towarzysza. Był między nimi spory kontrast. Layton najwyraźniej lubował się w trunkach i dobrym jedzeniu. Muszę stąd wyjść, mruknął Ken.
Nie wiadomo, czy do siebie, czy do Laytona. Znów potrząsnął głową i objął ją dłońmi. Skrzywił się z bólu i oszołomienia. Kręcąc głową, chwiejnym krokiem minął drzwi laboratorium i zatrzasnął je za sobą. Layton szedł za nim z wahaniem. Kilka kroków potem zatrzymał się. Stał, a echo zaczaskiwanych drzwi dudniło mu w głowie przez dłuższą chwilę. Dał się porwać wirowi sprzecznych myśli. Rozglądał się po laboratorium, dziele geniusza i wytrwałości Kena. Stało się ono również jedyną obsesją Franka Laytona. Mamy kontakt. Ta myśl wywoływała w nim dziką radość. Prędko podszedł do telefonu na najbliższym biurku i wcisnął jakiś numer. Numer, którego nie wybierał nigdy, z wyjątkiem sytuacji, gdy nie sposób wyśledzić, skąd dzwoni. Rozległ się sygnał za sygnałem. W końcu z drugiej strony odezwał się rzeczowy damski głos. CIA. <coughs> Layton chrząknął. Proszę z Hopkinsem. Kogo mam zapowiedzieć? Niech pani powie, że to Herbert George Wells ze wspaniałą wieścią, na którą czeka.